Witaj, oto czytanie dla zodiakalnej wagi na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, potem zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Także warto zostać do końca. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, nie wszystko z każdym rezonuje. Jeśli nic albo mało co, to zobacz swoje czytanie dla ascendentu, bo ten znak też mocno rządzi Twoim kosmogramem. A teraz jaka energia prowadzi wagę? O, tutaj została mi karta w ręce. Służba. Czuję się dobrze, kiedy mogę pomóc innym. I tutaj słyszę takie słowa, że jeśli masz jakąś blokadę w jakiejś sferze swojego życia, nie wiesz co zrobić, to odpocznij od tego na chwilę i pomóż komuś innemu. I ten akt służby, pomocy rozjaśni Ci Twoją sytuację. Słyszę, że w trakcie pomagania komuś innemu nagle znajdzie się rozwiązanie dla Ciebie. Tak jakby wszechświat wynagradzał Ci pomoc innym. Także tutaj warto w tym tygodniu komuś pomóc, bo w ten sposób też finalnie pomożesz sobie. Znajdziesz rozwiązanie Twoich problemów, kłopotów, rozwiązanie na jakieś przeszkody, na jakąś blokadę artystyczną, cokolwiek tutaj jest do załatwienia dla wagi. Dobrze, zaraz zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie jest dla Ciebie pomocne, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Jestem Wam bardzo wdzięczna za subskrypcję, za to, że jesteście, oglądacie, to jest cudowne. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to w opisie znajdziesz mój adres e-mail, napisz do mnie wiadomość. A teraz, co idzie w stronę wagi? Co waga potrzebuje wiedzieć na temat tego tygodnia? Mhm. U, tutaj odwróciła się karta wielkiej namiętności, więc też single, osoby, które szukają miłości, chcą relacji. Tutaj jak pójdziesz gdzieś komuś pomagać albo robić coś na rzecz pomocy innym, to możesz poznać w trakcie tego mm, wydarzenia kogoś, kto wznieci w tobie dużą pasję. Inni też poczują dużo pasji w tym pomaganiu innym i będziecie chcieli robić to częściej. I tak, tutaj wyraźnie się pokazuje, że od jakiegoś czasu coś ci się nie udaje, nie udaje ci się rozwiązać problemu. Czy to jest problem natury relacyjnej, czy w pracy, czy, czy jakiś projekt utknął. Bierz to, co z tobą rezonuje, to jest czytanie kolektywne. Tutaj owszem, nie wszyscy chcą, żeby ci się udało. Wiele osób widzi twoją pasję, to, że chcesz coś zrobić, czegoś dokonać, ale nie wszyscy mm, mają dobre intencje w takim sensie, że niektórzy po prostu wysyłają w twoją stronę złą energię, bo ci zazdroszczą. Zazdroszczą ci pomysłów, inteligencji, tej pasji, namiętności też. Także jeśli nie wiesz, jak chronić swoją energię, to zapraszam Cię na mój film na ten temat. Link do niego będzie na końcu czytania. Tutaj Wszechświat Ci pokazuje, że te kłopoty, te przeszkody jakieś są tymczasowe, więc to wszystko jest do rozwiązania, do ogarnięcia, jak to się mówi potocznie. I tutaj oprócz tego ktoś jeszcze ostrzeże Cię przed, przed problemem w przyszłości. To może być kolejny problem związany z tą jakąś sytuacją, której nie można rozwiązać, ale to też może dotyczyć czegoś innego, więc tutaj też ktoś Cię ostrzega przed czymś. Yy, może właśnie komuś pomożesz i ten ktoś Ci powie, słuchaj, uważaj na tych i na tych, albo uważaj na to i tamto. Yy, tutaj to ostrzeżenie też może przyjść od kogoś, kto nie jest w Twoim najbliższym polu. Yy, ktoś, kto jest daleko od Ciebie, myśli o Tobie, yy, więc też ta osoba może dostać przekaz intuicyjny i Ci powiedzieć, albo po prostu z doświadczenia życiowego to jakoś wyniknie z Waszej rozmowy, tutaj też tak może być. I jest w Twoim polu też dużo miłości, wsparcia, więc na pewno nie jesteś sam, sama, jeśli chodzi o szukanie rozwiązania tej na razie nierozwiązanej dla Ciebie sprawy. Karta serca też potwierdza to, że dla tych z Was, którzy szukają miłości, może pojawić się ktoś, yy, zwłaszcza tutaj w czasie pomagania innym, tak mocno to yy, widzę. Yy, w tym tygodniu Jak, jako że most jest złamany, to pojawia się nowa ścieżka, inna droga, nowa możliwość. Więc tutaj też ktoś Ci może wskazać tę nową możliwość, pomóc Ci ją zobaczyć. Ta nowa droga dla niektórych może też być nową ścieżką kariery, nową pracą, zwłaszcza jeśli szukasz. Jeśli długo szukasz pracy, nic z tego, zajmij się czymś innym, idź komuś pomóż i nagle praca się znajdzie. Może być też tak, że w na tym evencie, gdzie pomagasz, gdzie robi się coś charytatywnie, będzie ktoś, kto Ci coś zaoferuje. Bo tutaj też jest karta, która mówi o uznaniu, o nagrodach, więc też y, ja to czytam jako to, że wszechświat widzi to, że pomagasz innym, odstawiasz siebie na chwilę na bok i dzięki temu mm, dostajesz dary od wszechświata. Dla niektórych z Was nawet to będą fizyczne dary, że pojawią się rzeczy, których potrzebujesz, albo jakieś dodatkowe pieniądze, no albo właśnie ta jakaś dobra oferta pracy, która też może później dać Ci dużo rzeczy materialnych. Także takie rzeczy idą w Twoją stronę w tym tygodniu. Zaraz zapytam, co miłego szykuje dla Ciebie wszechświat, a Ty możesz sobie zrobić prezent na przyszły rok i skorzystać z mocy księżyca. Fazy księżyca mają konkretną energię, z której można skorzystać na przykład, żeby przyspieszyć swoje manifestacje. Pomaga w tym planer księżycowy. Ja tutaj też mam swój, chciałam Wam pokazać. Jest tutaj dokładnie rozpisane, kiedy jest nów, w jakim znaku, kiedy jest pełnia. Są miejsca na notatki, jest bardzo porządnie wykonany z twardego, śliskiego papieru, więc naprawdę porządna rzecz i dobre narzędzie do tego, żeby zapisywać swoje intencje, swoje przemyślenia. Jeśli chcesz kupić sobie taki planer, to mam dla Ciebie dziesięć procent zniżki i darmową dostawę z kodem L G O dziesięć. Zainteresowanych zapraszam do opisu filmu, tam jest link do strony, do producenta, gdzie można kupić taki planer. Jest też wszystko opisane ze, z kodem zniżkowym, jak z niego korzystać. A teraz co miłego i pozytywnego szykuje wszechświat dla wagi na ten tydzień. Tutaj nieważne, jakie karty nam wypadną, uu, intensywne energie, to odczyt jest pozytywny, także nie ma tutaj co się martwić. Uu, i to jakieś albo uzdrowienie przeszłości, albo coś długofalowego się nam szykuje. Mhm. Tak, zacznę właśnie od tej karty miesiąca. Jest tutaj karta maja. Więc od maja, od wiosny, albo od pięciu tygodni, pięciu miesięcy, pięciu lat dla niektórych próbujesz coś zrobić, zbudować most, przejść dalej. Dla niektórych z Was przeprowadzić się, też czuję.
Albo rozwinąć jakiś swój projekt, który cię pasjonuje. No i, no i niby to jakoś idzie w kierunku tej zmiany, ale bardzo powoli. I masz wrażenie, że tkwisz nadal w jakiejś sytuacji, yy, która nie jest tą sytuacją, w której chcesz być. O, tak to słyszę. Mamy tutaj kartę czas wyjść z jakiejś sytuacji, więc właściwie w końcu yy, uda się to zrobić. Tutaj będzie zwiastun tego w tym tygodniu. Yy, może niektórym się uda już w tym tygodniu wyjść, ale to nie dla wszystkich. Niektórzy dopiero zaczną proces wychodzenia z jakiejś trudnej sytuacji. Yy, Tutaj to, że jesteś w tej sytuacji, powoduje, że twoje życie nie do końca toczy się tak, jak chcesz. Masz wrażenie, że trochę nie masz na to wpływu, że nie zawsze podejmujesz decyzje a propos tego, co się wydarzy, tak jakby czasem ktoś podejmował je za ciebie, szef, małżonek, ktokolwiek, tak? Jest tutaj też w tej sytuacji jakaś agresywna osoba, albo taka rozkrzyczana, rozgadana, z rozbujałym ego. W tej sytuacji też wiele planów już się nie udało. Miało coś wyjść, miały być współprace, miały być plany, miało być fajnie, ale jest tak, no właśnie, nie za bardzo. Jest tak, że już chcesz odejść, co, cokolwiek to jest. Tutaj dla wielu z Was to jest sytuacja zawodowa i y, też w przyszłości, jeśli tutaj zostaniesz, nie, nie zrobisz tego kroku, to ta sytuacja może doprowadzić do jakichś strat finansowych, nieudanych planów finansowych. Więc naprawdę Wszechświat też mówi, że już czas wyjść z tej sytuacji, o której dla Ciebie mowa. Pamiętaj, to jest czytanie kolektywne. I tutaj to też jest sytuacja, która sprawia, że ciągle czujesz zawód, ciągle jest Ci źle. Nawet jeżeli na przykład jesteś na wysokiej pozycji, ale nie satysfakcjonuje Cię to, to co robisz, no to właśnie ciągle się, się czujesz, no, no niby, niby wszystko się toczy, niby się kręci, ale Ty nie czujesz satysfakcji. I tutaj jest wskazówka od Wszechświata, co dalej? Potrzebujesz dystansu od tej sprawy. Mamy kartę hamaka, to też nam się pokazało. I ten dystans może Ci dać zajęcie się sprawą kogoś innego, pomocą komuś innemu.
Ten odpoczynek, właśnie ten dystans przyniesie Ci jakieś szczęśliwe rozwiązanie Twojej sprawy. Czy to będzie pomysł, czy pomoc od kogoś innego. Dla większości z Was to będzie pomoc od kogoś innego, bo jest tutaj karta, która mówi o tym, że ktoś nowy pojawia się w Twoim życiu. To też może być ktoś, kogo już znasz, ale pojawi się jakby ponownie w Twoim życiu i pomoże Ci tutaj rozwiązać tę sprawę, wyjść z tych dziwnych, trudnych okoliczności. Oczywiście nie wszystko dla wszystkich się wydarzy w tym tygodniu, każdy jest w innym momencie życia, ale taka energia tutaj zaczyna płynąć w Twoim polu, zodiakalna Wago. I finalnie, kiedy wyjdziesz z tej sytuacji, odetniesz się od niej, znajdziesz to rozwiązanie i zaczniesz iść dalej, to w Twoim życiu poczujesz więcej harmonii, spokoju i też odblokuje Ci się przepływ finansowy. Nawet jeśli Ci się wydawało, że jakby lepiej już być nie może gdzie indziej, słyszę takie słowa, albo że nie może być inaczej, to może być lepiej, spokojniej i bardziej obficie, ale tak jak mówię, te dwie karty zwłaszcza to bardziej czuję, że są mm, wynikiem tego procesu, który rozpoczyna Twoje wyjście z jakiejś trudnej sytuacji. Jeżeli nie w tym tygodniu wychodzisz, bo niektórzy nie, to to może być mm, w następnym tygodniu, bo tu mamy piątkę, albo za pięć tygodni, za pięć miesięcy, tak jak mówię, czytanie kolektywne, dostosuj to do siebie. Zodiakalna Wago, jeśli chcesz dowiedzieć się, kiedy będzie przełom w Twoim życiu zawodowym, albo co blokuje Twój sukces finansowy, to takie dwa czytania na te tematy pojawiają się dla Ciebie na ekranie. To są czytania Wybierz kartę. Wystarczy kliknąć w ikonkę jednego z nich, żeby je zobaczyć. Także zapraszam. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.